Witam. Kolejny filmik o inwerterze Revo Seria hybrydowo, hybrydowy on-off-grid inwerter solarny. I mamy tutaj teraz, e, chciałem pokazać, jest już e, dziewięć minut po trzeciej, tak, i już mamy napis no charge time, czyli czas nieładowania. I teraz tak, ponieważ nie ma dzisiaj e, z paneli fotowoltaicznych e, prądu, no to z elektrowni sobie bierzemy prąd. Jak widzimy, bateryjkę nam prawie podładowało. W tej chwili na bateryjce mamy pięćdziesiąt dwa wolty. Jakiś tam delikatny prąd idzie, jednego ampera, pięćdziesiąt dwa waty, to tyle co nic. No a domek, jak widzimy, sobie zużywa półtorej ampera, trzysta pięćdziesiąt watów, tak. I, i jest teraz, jak widzimy, czas nieładowania, nieładowania akumulatorów, tylko normalnie już z samej sieci idzie. Eee, więc w tej chwili moglibyśmy go bez problemu zrobić i przełączyć już na... E, mogę to zrobić manualnie w tej chwili. E, to jest ten słynny e, kod, który trzeba wbić za każdym razem, kiedy się wchodzi w menu. I tu możemy sobie wybrać działanie, bateria. O, zastosuj. O, o, już się przełączył. O, już się wyłączyła sieć. Jak już widzimy, w sieci nie ma nic. Natomiast sobie pobiera cały prąd z akumulatorków, które nam w te dwie godzinki się podładowały, a potem już godzina dwudziesta druga, jak nie będzie, a nie będzie wiadomo, że na panelach prądu, bo i tak jest taka pora roku zima. Mamy styczeń, zresztą jak tu widać na wyświetlaczu czternasty styczeń, więc jedziemy na drugiej taryfie i sobie pobieramy prąd z powrotem z bateryjki. To by było na tyle.